Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie 13 lipca 2025 roku z miejsca, którego Wam jeszcze tutaj u siebie na kanale nie pokazywałam, z miejsca, w którym w ogóle zresztą sama nigdy nie byłam, a to miejsce to Lasy Świętokrzyskie. Jestem niedaleko Kielc, w przepięknym lesie. To mój drugi dzień w tutejszych okolicznych lasach. Wczoraj absolutnie nie udało się żadnych ciekawych grzybów znaleźć, ale tak sobie pomyślałam, że wrzucę Wam jakiś krótki filmik, żeby pokazać te miejsca, być może osobom, które tak samo jak ja nigdy tutaj nie były, a na dodatek jestem w świetnym towarzystwie, także mała zajaweczka będzie, a kto wie, kto wie, może za parę dni jeszcze jakieś grzyby się tu pojawią, bo jest naprawdę mokro i zapowiada się nieźle, ale tak podejrzewam, że za tydzień czy dwa. Zapraszam na spacer. A z kim ja tutaj chodzę po lesie w okolicach Kielc? Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie widzów Marianny i może też swoich, może częściowo naszych wspólnych.
Na pewno nieraz się pojawiały komentarze u mnie, przynajmniej na Facebooku czy na YouTubie, kiedy znowu razem. No i proszę bardzo, stwierdziliśmy, że spędzimy sobie znowu kilka dni razem w tutejszych lasach i nie tylko. Doniesienia z kolejnych miejsc, mam nadzieję, że będą, muszą być, bo będą to naprawdę niesamowite miejsca. A my zaliczamy kolejny nasz wspólny wypad i tak sobie właśnie dzisiaj myślę i wczoraj myślałam o tym, że naprawdę widzieliśmy już ładnych parę lasów razem, co nie?
No to prawda, już naprawdę sporo rejonów się nam trafiło i co dwie pary oczu to nie jedna, więc też zawsze większe szanse wypatrzenia czegoś interesującego dzięki właśnie połączeniu naszych sił.
<laughs> Tak, myślę, że dzisiaj nawet 10 par oczu by za dużo nie zdziałało na tym bezgrzybiu, ale na pewno są tutaj co najmniej dwie pary oczu i dwa serca, dwie dusze, które uwielbiają naturę i cieszą się z tych niesamowitych widoków.
<laughs> Tak jest. Miejmy nadzieję, że coś jednak się trafi.
Zapraszamy. O, oczywiście, nadzieja umiera ostatnia.
<laughs> Mój optymizm nie słabnie.
<laughs> No to fajnie, cieszę się i liczę na Ciebie. Podtrzymuj ten optymizm.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Czego? Włośniczek? O, idę Wam pokazać włośniczki, prawdopodobnie tarczowate. Grzyby, o których jest już filmik u mnie na kanale. O, tutaj nawet też mam. A nie, nie wiem, czy to jest włośniczka. Słuchaj, czy to nie jest ta dzieżka pomarańczowa. Chodź tu, Jarek.
Właśnie tak się przyglądam, ale są drobne włoski czarne.
A tu wygląda na dzieżkę, serio.
No może.
A tutaj włośniczki.
Niewykluczone, że tarczowate. Grzyby, które lubią takie podmokłe środowisko, zbutwiałe drewno. Kiedyś namierzyłam naprawdę ogromną grupę koło Wrocławia. Tak sobie w ogóle myślę, że jest to nasze, znaczy nie trzeba się nad tym długo zastanawiać, jest to nasze najmniej grzybne, grzybowe wyjście i tak myślę, że wszystkie poprzednie były naprawdę niezmiernie udane. Tak sięgam pamięcią wstecz od naszego ostatniego wyjazdu w Bieszczady na Pogórze Przemyskie, prawda, jak się świetnie działo.
No, to prawda.
No dokładnie, przecież...
Ale ja tu zdecydowanie nie tracę nadziei, tym bardziej, że to dopiero pierwsza godzina, więc przy naszym trybie, a zwłaszcza Marianny zdolnościach do wędrowania całymi dniami, <laughs> to ja naprawdę wierzę, że tutaj jeszcze się wszystko może zmienić, ale oczywiście z pokorą do tego podchodzimy, a jednocześnie z radością i frajdą z tego, co już się udało znaleźć na naszych wielu faktycznie wspólnych wypadach.
<laughs> No ja wiem. <laughs> Tak, ja jestem niezniszczalna praktycznie. No mam taką nadzieję, no.
Ale one też mobilizują.
Tak, przecież Góry Sowie, co nie, jak się działo, Góry Kaczawskie, zeszła wiosna jaka wspaniała na te wczesne różne gatunki borowików.
Tak, tak, tak.
No i późniejszy właśnie wypad w twoje rejony, już nawet nie pamiętam dokładnie tych miejscówek, ale wczoraj gadaliśmy o Iwkowej, prawda, jak tam było też niepozornie na początku i to by może skłaniało trochę moje myśli ku temu, że i tu może się coś zadziać.
Tak, tak, tak. Tak, pełna pięknych prawdziwków. Tak, tym bardziej, że wymienialiśmy się właśnie wczoraj spostrzeżeniami co do tamtego wypadu do Iwkowej. Marianna go zapamiętała jako bardzo udany, ja go zapamiętałem jako niezbyt udany, przez to, że ja bardziej pamiętałem początek, <laughs> Marianna bardziej pamiętała to, że potem było cudownie i faktycznie wyszliśmy z lasu z koszykiem prawdziwków.
<laughs>
No ale to potrwało ładnych parę godzin, więc tutaj naprawdę też nie ma co się poddawać, mimo że oczywiście pokorę zachowujemy, wiemy, że to jest owszem okres jakichś tam opadów, ale po długim okresie suszy, tak więc oczywiście, że ziemia <laughs> potrzebuje czasu, aby woda sobie w nią wsiąknęła, więc to się nie dzieje z dnia na dzień.
Tak jest, dokładnie. Ale tak przeczuwamy, że za parę dni może tutaj naprawdę się ruszyć konkretnie i zacząć się fajnie dziać. Natomiast oczywiście też gadaliśmy o tym, że zawsze któryś grzyb musi się pojawić jako pierwszy w danym rzucie, więc może dzisiaj na przykład ten pierwszy jakiś borowik szlachetny, bo lasy jak dla mnie wyglądają tutaj przede wszystkim na prawdziwkowe.
Tak, to prawda, ja też jako prawdziwkowy wspominam, no i <laughs> podgrzybowo-brunatne, ten akurat sektor bardziej, a ten wczorajszy, bo też jeszcze wczoraj tutaj wędrowaliśmy w innym miejscu, był teoretycznie bardziej prawdziwkowy, no ale wczoraj faktycznie Marianna nawet nie nagrywała, no bo nie było za bardzo czego faktycznie nagrywać.
<laughs> Ja się zawsze muszę nastroić zresztą na początku na jakimś wyjeździe.
<laughs> Tak jest.
No dobra, no to szkoda czasu na gadanie, idziemy szukać.
Pewnie. Grzyby czekają.
Tak!
<laughs>
Jestem jakieś 13 kilometrów od Stąporkowa, mitycznego, magicznego, który rozbudza zawsze wyobraźnię. Mekka grzybiarzy, po prostu przyjeżdżają tutaj ludzie. A mam znajomego Janka, którego serdecznie pozdrawiam, który wrzuca stąd doniesienia, zawsze pierwszy z wszystkimi gatunkami grzybów, zawsze licznie pokazuje te grzyby. Pierwsze smardze, pierwsze krasnoborowiki ceglastopore, a potem przeróżne borowiki, również kolorowe i ciekawe, takie, których u mnie nie ma. Także na pewno będzie trzeba tutaj wrócić. A kto wie, kto wie, może i z Jarkiem jeszcze tutaj zawitamy w bardziej grzybny czas, bo sam przyznaj, że tutaj potrafi się dziać, co?
Zdecydowanie, kto wie, kto wie. Ja się polecam na przyszłość jak najbardziej, bo te rejony, mimo że ten las jest naprawdę olbrzymi, są nawet mi do końca tak nie ze wszystkich tych zakamarków znane, no bo to jest naprawdę bardzo duży masyw leśny.
Cudownie.
Wystarczy powiedzieć, że choć od lat tutaj przyjeżdżam, no to tę akurat dolinkę z tą rzeczką dopiero od ubiegłej jesieni grzybowo sprawdzam i po raz pierwszy o tej porze roku, ale bardzo będę chciał na pewno tutaj wracać, no i rzecz jasna będzie miło, jeżeli Marianna zechce mi towarzyszyć.
Z przyjemnością. A wy trzymajcie rękę na pulsie, czyli sprawdzajcie, co tam na kanale, bo teraz pojawią się doniesienia najprawdopodobniej, a na pewno zupełnie mi nieznanych i nowych na tym kanale miejsc. I nowych dla mnie.
Ja się też nie mogę doczekać, bo też dawno mnie tam nie było, a to naprawdę kawałek Polski bardzo mykologicznie interesujący.
Super, to trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, papa.
Trzymajcie kciuki, cześć.
Hej. No i gdybyśmy mieli w zwyczaju się kłócić na przykład, to Jarek miałby teraz <laughs> pełne prawo powiedzieć, a nie, no nie mówiłeś, a nie mówił.
A nie mówiłem. <laughs>
I znaleźliśmy jednak grzyby. Co prawda nie był to jakiś główny cel naszego dzisiejszego wyjścia, ale fajny akcent na koniec, a są nimi super, już Wam pokazujemy.
Koźlarze.
Do następnego i w takim razie może coś niedługo ruszy.
Cześć.
No i patrz, Jarek, jakie gapciuśki z nas trochę. Taki piękny koźlarz grabowy, którego Ty znowu tutaj namierzyłeś w miejscu, w którym zamierzamy sobie trochę odpocząć. Ale sami spójrzcie, jak malowniczo przy strumyczku i jakie ładne.
Piękna sprawa.
Ach.